W nocy z czternastego na piętnastego czerwca tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku księdzu Bosko przyśniło się, że był na wielkiej równinie, na której wznosił się piękny pałac z ogromnymi tarasami i rozległym placem. Na jednym z jego rogów zobaczył pewną panią, która rozdawała chusteczki tłoczącym się wokoło niej młodym ludziom. Po otrzymaniu chusteczki każdy wchodził na taras i zajmował na nim miejsce. Również ksiądz Bosko podszedł do tej pani i usłyszał, jak wręczając chustkę mówiła każdemu: Nigdy jej nie rozkładaj, kiedy wieje wiatr, a kiedy wiatr cię zaskoczy, gdy będziesz miał ją rozłożoną, obróć się natychmiast w prawo, nigdy w lewo. Kiedy skończyła rozdawanie, ksiądz Bosko zaczął przyglądać się młodzieży zgromadzonej na tarasie. Zobaczył, że jedni po drugich rozkładali te chusteczki, które ukazywały mu się w całej swojej krasie. Były bardzo duże, haftowane złotem i widniał na nich również złoty napis Regina Virtutum, Królowa Cnót. A oto nagle podniósł się silny wiatr. Niektórzy natychmiast schowali chustkę, inni obrócili się w prawo, a jeszcze inni w lewo. Wtedy rozszalała się straszliwa burza z deszczem, gradem i śniegiem. Niektórzy jednak pozostali z rozpostartą chustką i grad, uderzając, rozdzierał ją. To samo czynił deszcz. Jego krople zdawały się mieć kolce. Podobnie płatki śniegu. W jednej chwili wszystkie te chustki zostały podziurawione, tak że nie pozostało z nich nic pięknego. Ksiądz Bosko był boleśnie zaskoczony, tym bardziej, że rozpoznał tam chłopców ze swojego oratorium. Opisał to później w ten sposób. Poszedłem więc na miejsce, gdzie była ta pani, która rozdawała chustki. Zapytałem, co to wszystko ma znaczyć. Odpowiedziała mi pani: czy nie widziałeś tego, co napisano na chustkach?
Tak, Regina Virtutum, królowa cnót. A zatem ci młodzi wystawili cnotę czystości na wicher pokus. Niektórzy uciekli przed nimi, to ci, co ukryli chustki. Inni odwrócili się w prawo, to ci, którzy w niebezpieczeństwie uciekają się do Pana. Pozostali trzymali rozpostartą chustkę i popadli w grzech. Widząc, jak niewielu zachowało cnotę czystości, wybuchnąłem bolesnym płaczem. Nie martw się, powiedziała mi wtedy pani, chodź i zobacz. Spojrzałem i zobaczyłem, że chustki tych, którzy obrócili się w prawo, zrobiły się bardzo małe, ale za to były zszyte i połatane. A pani dodała, to ci, którzy na swoje nieszczęście stracili tę piękną cnotę, ale zaradzili temu spowiedzią. Pozostali, którzy się nie ruszyli, to ci, którzy trwają w grzechu, pomimo niebezpieczeństwa pójścia na zatracenie.